Navy SEALs. Najlepsze jednostki specjalne na świecie. Elita elit. Ludzie, którzy przechodzą przez piekło selekcji, bo wiedzą, że tylko ekstremalna wytrzymałość i dyscyplina pozwala im przetrwać. To nie są zwykli żołnierze. To maszyny, które działają w najbardziej ekstremalnych warunkach świata. A dziś pokażę Ci, jak siedem dni treningu inspirowanego treningami właśnie Navy SEALs może zmienić Twoją wytrzymałość, siłę i psychikę. Przejdziemy przez każdy dzień tygodnia, po kolei i bez lania wody. A to wszystko w formie, którą możesz dopasować do swojego poziomu. Gwarantuję Ci jedno. Jeśli wytrzymasz, zobaczysz efekty szybciej niż myślisz. Nie w liczbach, nie w centymetrach, nie w kilogramach. Zobaczysz to w sobie. W tym, jak reagujesz na zmęczenie. Jak twoja wola staje się nie do zdarcia. Zaczynajmy. Poniedziałek. Wytrzymałość i core. Zacznij tydzień jak prawdziwy rekrut Navy SEALs bieganiem. Aby mieć dobrą wytrzymałość, zacznij tydzień od biegania. Dopasuj dystans pod siebie, niezależnie czy biegasz dwa czy dwadzieścia kilometrów. Jest to kwestia indywidualna. Utrzymuj równy oddech i tempo, a po czasie znacząco poprawi to twoją wytrzymałość. Następnie, być może po południu, być może wieczorem, przenosimy się na basen. Zrób sobie trening na basenie. Przepłyń kilka długości różnymi stylami, raz szybciej, raz wolniej. Nie wiem, jak zwykle wygląda twój trening na basenie i czy go w ogóle robisz, ale pamiętaj, że jeżeli wchodzisz już w ten plan, żeby w każdy poniedziałek zrobić coś, co poprawi twoją technikę czy twój czas, w którym przepływasz. Następnie wracamy już pewnie wieczorem do domu i mamy takie ćwiczenia jak deska, hollow hold i side plank. Są to ćwiczenia oczywiście typowo na core i one naprawdę dają. E, te ćwiczenia oczywiście musisz sobie wyszukać, żeby wiedzieć, jak je zrobić. I niestety tak, wszystkie są mniej więcej tak samo, że tak powiem, niekomfortowe, jak dobrze nam, mam nadzieję, wszystkim znana deska, ale też działają niesamowicie dobrze, także absolutnie polecam je wykonywać. No i to byłby koniec pierwszego dnia i zdaję sobie sprawę, że nie każdy będzie mógł sobie pozwolić, tak jak Navy SEALs, na trzy treningi dziennie, rano bieganie, później basen, a później jeszcze paręnaście, parędziesiąt minut na sam core. Ale tak się składa, że możesz robić jeden, nawet pół godziny trening, jeśli już nie masz faktycznie czasu na trening Navy SEALs i możesz odebrać cały plan tygodniowy z instrukcjami, z najlepszym podejściem Kompletnie za darmo. Tak. Wiedzę, którą zdobywałem przez lata, możesz przeczytać w jeden dzień. Także zapraszam Cię na moją darmową społeczność pod linkiem w opisie, bo nie dość, że dostaniesz tam całego tego e-booka z tymi konkretnymi poradami, z całym planem i generalnie jak robić to najlepiej, najbardziej technicznie, to jeszcze dostajesz grupę ludzi o tych samych zainteresowaniach i przede wszystkim wsparcie od nich kompletnie za darmo. Więc myślę, że jest to uczciwa cena. Także moim zdaniem warto. A teraz wracamy do planu Navy Seals. Wtorek, siła i kalistenika. Pierwsze ćwiczenie, pompki. Pamiętaj, aby wykonywać je technicznie. Tyle. Jakby serio. Dopasuj sobie resztę pod swój poziom, ale po pierwsze i najważniejsze, mają być dobre technicznie. Kolejne ćwiczenie, czyli ćwiczenie, które moim skromnym zdaniem oczywiście powinien umieć wykonać każdy zdrowy i młody człowiek, czyli podciąganie na drążku. Oczywiście wzmacnia plecy i ramiona, jest takim dość podstawowym ćwiczeniem, ale dalej często robi wrażenie na ludziach. Ja widzę, że jak się podciągam w towarzystwie jakichś znajomych, to dalej to robi duże wrażenie i no dziewięćdziesiąt procent ludzi, powiem, nie umie tego zrobić, więc na pewno jeżeli chcesz w jakiś sposób się wyróżnić, w jakiś sposób pokazać to, że jesteś silny, no to naucz się podciągać. Więc nie bądź w tej większości, która nie umie tego zrobić, po prostu idź na siłownię i naucz się tego, bo każdy od tego zaczynał, ja też od razu nie umiałem, nikt od razu nie umiał, ale gwarantuję ci, że da ci to dużo. Pamiętaj, aby po prostu nauczyć się to robić i robić to regularnie, żeby tak jak ja nie stracić później formy i nie wracać do jakiejś tam ilości podciągnięć, którą już robiłeś. Także tylko tyle i pamiętaj, żeby oczywiście były techniczne. Trzecie ćwiczenie, dipy, myślę, że wiadomo, o co chodzi i na tych trzech ćwiczeniach się skup. Środa, czyli dzień interwałów. Pierwsze ćwiczenie, sprinty krótkie na lądzie. Dbasz w ten sposób o szybkość i moc swoich nóg. Jeżeli obecnie trenujesz tylko na siłowni i nie masz żadnych innych aktywności, to ćwiczenie jest obowiązkowe. Po drugie, sprinty w wodzie. I nie chodzi tutaj oczywiście o bieganie pod wodą czy coś w tym stylu. Działa to na takiej samej zasadzie jak sprinty na lądzie, to znaczy pływasz w basenie po prostu jak najszybciej się da. Więc kolejna wizyta na basenie kolejnego dnia i pływasz po prostu, tak jak mówię, jak najszybciej się da, tak jak robisz sprinty, tak szybko pływasz. Dalej, czwartek. Siła funkcjonalna. To znaczy, po pierwsze, przysiady. Tego myślę, że nie trzeba tłumaczyć. Jeśli oczywiście masz jakieś pytania co do czegokolwiek, możesz zadać je w komentarzu.
Po drugie, martwy ciąg. Tutaj niesamowicie, niesamowicie ważna jest technika i generalnie przygotowanie. I na to w szczególności zwracam uwagę, a resztę dowiesz się prawdopodobnie z innych poradników na YouTubie, które skupiają się właśnie na tym, jak zrobić martwy ciąg. Dalej mamy wiosłowanie w opadzie. To ćwiczenie już naprawdę musiałbyś sobie zobaczyć, ale pamiętaj o prostych plecach i powolnym opuszczaniu sztangi w dół, bo tak po prostu lepiej działa. Pompki, różne warianty, czwarte ćwiczenie. Tutaj zastosuj różne kombinacje pompek. Zostawiam Ci dowolność. Przetestuj sobie dwa czy trzy warianty, które uruchamiają inne partie mięśni niż te zwykłe pompki, żebyś po prostu nie izolował żadnego z mięśni. Będziesz po prostu lepiej wyrzeźbiony i więcej ćwiczeń będziesz mógł wykonywać i łatwiej to wszystko po prostu pójdzie. Piątek, czyli można powiedzieć wszystko w jednym. Pierwsze, bieganie lub pływanie w umiarkowanym tempie. Spokojnym tempem, ale dłuższy dystans. Przepłyń kilka basenów lub przebiegnij parę, parę dziesiąt kilometrów wolno, ale tak jak mówię, na dłuższym dystansie. Dopasuj to do poziomu. Po drugie, trzy ćwiczenia. Pompki, dipy i podciągnięcia. I tak wiem, ten dzień po prostu to zlepek ćwiczeń z trzech dni, ale tak właśnie ma być. Piątki będą ciężkie, ponieważ mają Cię przygotować fizycznie i psychicznie na sobotę, o której zaraz dowiesz się więcej. I po trzecie, deska i hollow hold. Aktywacja core. Wiem, że prawdopodobnie te ćwiczenia będą dla Ciebie męczarnią, bo nie oszukujmy się, mało kto je lubi, ale po kilku tygodniach, jak zobaczysz się w lustrze, podziękujesz sobie za ten ból. Serio. Sobota. Maksymalna intensywność. Tutaj nazwałbym to taką mocniejszą środą, bo mamy tutaj tylko dwa ćwiczenia. Sprinty na lądzie i sprinty w wodzie. Tyle, że tu testujesz naprawdę maks swoich możliwości. W ten dzień robisz rekordy i testujesz swoją wytrzymałość. Będzie ciężko, chociaż wiele osób lubi takie łamanie właśnie rekordów, ale tak jak mówię, pod koniec dnia, gdy będziesz już miał te wyniki, gdy już będziesz miał lepsze wyniki, nowe rekordy, gwarantuję Ci, że z tygodnia na tydzień będziesz coraz bardziej zadowolony. Niedziela. Regeneracja, ale aktywna. Niedziela to dzień odpoczynku. Jednak nie takiego odpoczynku, że siedzisz na kanapie i wpieprzasz chipsy przed telewizorem. Oczywiście trochę przesadzam, ale jest coś, co koniecznie musisz zrobić w każdą niedzielę. Ćwiczenia rozciągające i mobilizujące stawy.
Naprawdę, to jest w stanie naprawdę mocno poprawić twoje wyniki. Nawet sam David Goggins mówił, że te ćwiczenia typu yoga niesamowicie poprawiają wyniki. Więc pamiętaj, że nie ma w tym nic złego, a wręcz przeciwnie. Bo jak widzisz, nawet Navy Seals ma przewidziane takie ćwiczenia. Także ćwicz to, bo to naprawdę niesamowicie poprawia wyniki. Ten plan jest świetny, jeżeli chcesz być naprawdę silny i dobrze wyglądać. Ale jest jeden problem. Bez dyscypliny, umówmy się, nie ma opcji, że będziesz jego trzymać. Jest to naprawdę dość restrykcyjne i stworzone dla ludzi najlepszych z najlepszych. Więc ty bez dyscypliny nie będziesz w stanie przetrwać nawet miesiąca na takim planie. Taka jest prawda, niestety. Ale na szczęście jest rozwiązanie. Na ekranie właśnie widzisz w pełni darmowy kurs o tym, jak zbudować elitarną dyscyplinę od kompletnego zera i jestem pewien, że tak zdeterminowana osoba jak ty chciałaby go zobaczyć. Trzymaj się, do zobaczenia.